Twój biznes musi opierać się na danych. Dzięki temu będzie skuteczniejszy i bardziej dochodowy. Nazywam się Jakub Grabowski i jestem trenerem Akademii S E O Group. Zapraszam Cię na warsztaty z marketingu internetowego. Podzielimy się z Tobą naszą wiedzą i doświadczeniem, które zdobywamy od piętnastu lat. Google Analytics cztery i szerzej analityka internetowa. S E O, czyli popularne pozycjonowanie. Reklama w Google, wyszukiwarce, na YouTubie, reklama dla e-commerce'ów. Systemy reklamowe mediów społecznościowych. Facebook, Instagram, LinkedIn. To wszystko obszary, w których zdobędziesz wartościową wiedzę, a my dajemy Ci na to naszą gwarancję. Warsztaty Akademii S E O Group prowadzimy w trybie otwartym, w wersji online, ale również stacjonarnie, w formule, czasie i zakresie dostosowanym do Twoich potrzeb. Nasze warsztaty są wysoko oceniane przez dotychczasowych uczestników. Spotkajmy się na warsztatach Akademii S E O Group. Odwiedź naszą stronę internetową, aby dowiedzieć się więcej.